Lekcja pod tytułem Skala na planach i mapach. Na poprzedniej lekcji dowiedzieliśmy się, czym jest skala. A teraz na tej zastosujemy sobie tą skalę do różnego rodzaju przypadków, głównie na planach i mapach, bo często tego rodzaju zadania się zdarzają. Na przykład pierwszy. Mamy oto plan mieszkania. I teraz polecenie jest takie. Podaj rzeczywiste wymiary tego mieszkania. Na szczęście podana jest skala. Ta skala informuje nas, że ten plan narysowano w trzystukrotnym pomniejszeniu. No bo zobacz, jeden do trzystu. Czyli wszystkie wymiary, te rzeczywiste, rzeczywiste to znaczy prawdziwe, prawdziwe, zostały pomniejszone trzystukrotnie. No i jeżeli mamy podać rzeczywiste wymiary tego mieszkania, no to najpierw co trzeba zrobić? Najpierw trzeba zmierzyć, ile centymetrów ma to mieszkanie. No to zmierzmy sobie. Najpierw sobie zmierzymy jego szerokość i wyszło mi, że to jest sześć centymetrów. No a teraz długość, to mi wyszło, że to jest dziewięć centymetrów. Ale żeby móc podać rzeczywiste wymiary, jak już znamy te wymiary na planie, bo zmierzyliśmy, to samo można by zrobić dla poszczególnych pokoi. Ja to zrobię dla całego mieszkania. Jak już znamy te wymiary, no to teraz trzeba, znając skalę, odpowiedzieć na pytanie. Jeden centymetr na planie to ile to jest centymetrów albo metrów najczęściej w rzeczywistości? Jak to robimy? Wiemy, że rzeczywistość została zmniejszona trzystukrotnie. No to jak pomnożymy sobie jeden centymetr razy trzysta, wychodzi nam trzysta centymetrów. No to wiemy w tym momencie, że jeden centymetr na planie to trzysta centymetrów w rzeczywistości. W takim wypadku zresztą warto się zastanowić, czy nie wyrazić tego w metrach. Pamiętamy, że jeden metr to jest sto centymetrów. A więc jeżeli to trzysta podzielimy na sto, to dowiemy się, ile to jest metrów. Wychodzi dokładnie trzy, czyli to jest trzy metry. A więc ostatecznie wiemy, że jeden centymetr na planie to są trzy metry w rzeczywistości. Skoro tak, no to popatrzmy. Tu mieliśmy sześć centymetrów na planie. Mnożymy to sześć razy trzy metry i wychodzi nam osiemnaście metrów. A więc tu jest w rzeczywistości osiemnaście metrów.
Natomiast tu ile będzie? dziewięć razy trzy metry to jest dwadzieścia siedem metrów. A więc tu w rzeczywistości jest dwadzieścia siedem metrów. A więc jakie są rzeczywiste wymiary mieszkania? Mieszkanie jest prostokątem o wymiarach osiemnaście na dwadzieścia siedem metrów. No to spore mieszkanie wyszło. To był pierwszy przypadek, a teraz popatrzmy na drugi. Oto mamy jakąś mapę i tu są trzy miasteczka. Bananowo, ciasteczkowo i czekoladowo. Podane jest także zazwyczaj w rogu, albo po lewej, albo po prawej stronie jest podana skala. Tutaj ta skala to jest jeden do piętnastu milionów. Czyli mapa, odległości na mapie są piętnaście milionów razy mniejsze niż prawdziwe odległości. No i mówią nam, podaj rzeczywistą, czyli prawdziwą, prawdziwą odległość z ciasteczkowa do czekoladowa, czyli stąd dotąd. No to pierwsza sprawa, trzeba wziąć linijkę i zmierzyć, ile to będzie centymetrów. No ja zmierzyłem, że ta odległość ma dokładnie sześć centymetrów. Narysujemy sobie tą odległość. O, to jest ta trasa. I wyszło, że to jest sześć centymetrów. No dobrze, ale to znowu trzeba odpowiedzieć najpierw na pytanie jeden centymetr na mapie to ile to jest w rzeczywistości? W rzeczywistości. No, mapa to jest pomniejszenie piętnaście milionów razy. No więc trzeba wykonać takie mnożenie. jeden centymetr razy piętnaście milionów. I wtedy dowiemy się, ile to jest na mapie w rzeczywistości. I wychodzi nam piętnaście milionów centymetrów. Czyli jeden centymetr na mapie to jest piętnaście milionów centymetrów w rzeczywistości. No ale nie wypada zostawić tego w centymetrach. Trzeba by to zamienić albo na metry, albo nawet na kilometry. No to zamieniajmy. Pamiętamy sobie, że jeden metr to jest sto centymetrów. I od razu przypomnijmy sobie też, bo to nam się na pewno przyda, że jeden kilometr to jest aż tysiąc metrów. To jak naszą odległość w centymetrach, te piętnaście milionów, podzielimy na sto, o, to zamienimy to na metry. No to podzielmy na sto. Dzielenie liczb zakończonych zerami. Pamiętasz, można tą samą ilość zer usunąć. Usunąłem po dwa zera i zostaje nam ile? sto pięćdziesiąt tysięcy metrów. Już mamy tą odległość w metrach. No a teraz chcemy zamienić to na kilometry. No to musimy te sto pięćdziesiąt tysięcy podzielić przez tysiąc. Dzielmy sobie przez tysiąc. Znowu dzielenie z zerami na końcu, więc usuwam raz, dwa, trzy i stąd raz, dwa, trzy. I wychodzi mi sto pięćdziesiąt kilometrów. A więc ostatecznie jeden centymetr na mapie to sto pięćdziesiąt kilometrów w rzeczywistości. No a i w tym momencie, jak już to wiemy, przypominamy sobie, że z ciasteczkowa do czekoladowa wyszło nam sześć centymetrów, jeden centymetr to sto pięćdziesiąt kilometrów, a więc ta odległość to będzie sześć razy sto pięćdziesiąt kilometrów. sześć razy sto pięćdziesiąt. sześć razy piętnaście, to ile to jest? To jest dziewięćdziesiąt i jeszcze to zero dopisujemy i wychodzi dziewięćset kilometrów. Uuu, ogromna odległość, czyli to ta odległość ciasteczkowa do czekoladowa wyszła dziewięćset kilometrów. To na różnych krańcach Europy chyba te dwie miejscowości sobie są ułożone. Oczywiście ten rysunek był przeze mnie zmyślony, a więc i odległość wyszła zmyślona, ale zasada, jaką pokazałem, jest prawdziwa. Popatrzmy na trzeci rodzaj zadania. Trzeci rodzaj zadania, z jakim może się spotkać, będzie taki. Nie będzie już żadnego rysunku, tylko będzie tekst. Ilu kilometrom w rzeczywistości, czyli prawdziwym, odpowiada jeden centymetr na mapie i teraz w pierwszym punkcie będzie w skali jeden do dwustu tysięcy. No to co musimy zrobić wzorem tych poprzednich zadań? No po pierwsze pomnożyć sobie ten jeden centymetr razy dwieście tysięcy i wychodzi nam dwieście tysięcy centymetrów. A więc jednemu centymetrowi odpowiada dwieście tysięcy centymetrów, ale pytają nas o kilometry. To te dwieście tysięcy centymetrów trzeba zamienić na kilometry. To co robimy? Najpierw dzielimy przez sto. Przypomnę Ci dlaczego. O, tu mamy te przeliczniki. Przez sto dzielimy, żeby zamienić na metry, a później podzielimy przez tysiąc, żeby zamienić na kilometry. Dzielmy przez sto, czyli usuwamy po dwa zera. Pierwsze, drugie. I zostaje nam dwa tysiące już metrów. Teraz dzielimy przez tysiąc. Dzielimy, usuwamy tą samą ilość zer i zostaje nam dwa, ale to już są kilometry. A więc jednemu centymetrowi jeden centymetr na mapie to dwa kilometry w rzeczywistości. Taka byłaby odpowiedź w tym przypadku. A teraz drugi przypadek.
Ilu kilometrom rzeczywistości odpowiada jeden centymetr na mapie w skali jeden do czterech milionów? No to procedura jest ta sama, tylko inna liczba. Tutaj było dwieście tysięcy, a tu cztery miliony, więc ten jeden centymetr tym razem mnożymy sobie przez cztery miliony, a więc wychodzi nam cztery miliony centymetrów. I teraz, tak jak tu, najpierw dzielimy przez sto, podzielmy, usuwamy po dwa zera i tu nam zostanie czterdzieści tysięcy, ale już metrów. Teraz dzielimy tak jak tu przez tysiąc, dzielmy, usuwamy tym razem po trzy zera i wychodzi nam czterdzieści, ale już kilometrów. I to jest nasz